Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście na moim kanale. Po roku czasu, mniej więcej roku czasu, powracam do wciąż aktualnego Seata Arona. Natomiast w innej specyfikacji, w innym, drugim wariancie napędowym. Bo nie wiem, czy pamiętacie, ale za pierwszym razem, jak testowałem Aronę w topowej specyfikacji FR z topowym układem napędowym, to powiedziałem, że Arona jest trochę zakładnikiem odpowiedniej specyfikacji, odpowiedniej wersji wyposażenia, konfiguracji, żeby nie wpaść w pułapkę pod tytułem zbyt wygórowana cena. Czy ten egzemplarz odmienił moje spojrzenie na ten model, na ogólnie kwestię dotyczącą Arony? Zapraszam do testu. Moi drodzy, tym razem trafiła do mnie prawie najbogatsza Arona, ponieważ jest to druga od góry wersja wyposażenia, tuż poniżej topowej FR, o nazwie dość nietypowej Marina. Natomiast już uprzedzam, że ten samochód nie ma tak naprawdę nic wspólnego z łodziami, z łódkami, z portami, czy ogólnie z żeglugą, jakkolwiek to rozumieć, jakkolwiek to przedstawiać. To jest po prostu dość chwytliwa nazwa odmiany poziomu wyposażenia Marina. W tym przypadku mamy moim zdaniem dość ciekawie wyspecyfikowany egzemplarz, ponieważ jest to Arona dwukolorowa, to znaczy góra, czyli dach oraz lusterka są w kolorze czarnym. Natomiast baza, jak widzicie, to jest de facto kolor szary, natomiast zależy jak na niego spojrzeć. On czasami wpada w taką zieleń, wpada delikatnie w brąz. Ciężko zidentyfikować ten lakier nadwozia, natomiast no, ta specyfikacja, muszę przyznać, że mi się podoba. Dodatkowo tutaj mamy 18-calowe felgi. Standardowo dla wersji Marina mamy 17. Ten egzemplarz jeszcze ma topowe reflektory w technologii LED. Przechodząc do tyłu, no bo to jest Arona, która od mojego ostatniego testu niespecjalnie się zdążyła zmienić. Przechodząc do tyłu mamy doskonale znany wygląd, mamy całkiem niezły bagażnik jak na crossovera segmentu B, wybaczcie kilka moich rzeczy, natomiast w takim ułożeniu producent podaje, że mamy tutaj aż 400 litrów, więc naprawdę przyzwoicie. Znam konkurentów w tym segmencie, którzy mają zdecydowanie mniej pojemny bagażnik. Natomiast Marina jako wersja wyposażenia Adaptuje nam jeszcze do wnętrza charakterystyczną, dość charakterystyczną tapicerkę, zobaczcie, w dość jasnej tonacji oraz takie wstawki kolorystyczne we wnętrzu. Mam na myśli te otwory wentylacyjne, takie białe czy mleczne wstawki na desce rozdzielczej i w okolicach automatycznej skrzyni biegów. Wnosi nam to nieco, może nie kolorytu, ale nieco życia do wnętrza. Wygląda to całkiem nieźle. Jeszcze szybki rzut okiem kamery na część tylną. Tutaj też mamy tą charakterystyczną tapicerkę. Specyfikacja, tak jak wspomniałem, całkiem interesująca. Muszę przyznać, że podoba mi się to, zwłaszcza ten lakier nadwozia, on naprawdę wygląda interesująco. Natomiast istotniejsze z mojego punktu widzenia jest, jak odbierać tą nieco uboższą wersję wyposażenia, ale jak się za chwilę okaże, to, że mamy tutaj ten drugi słabszy wariant napędowy i nieco uboższą wersję wyposażenia, to wcale nie znaczy, że mamy do czynienia z ubogą Aroną. Zapraszam Was za kierownicę. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na dźwięk zamykanych drzwi zarówno z przodu, jak i z tyłu, ale niestety Arona nie sprawia pod tym względem jakościowego wrażenia czy pozytywnego wrażenia, ponieważ ten dźwięk, nawet kiedy wsiada się tutaj do środka i zamyka się drzwi, to niestety sprawia wrażenie, jakbyśmy się zamykali w blaszanej puszce. To nie jest pozytywne odczucie, a wiąże się to bezpośrednio z jakością wykonania tego wnętrza i poniekąd też ze spasowaniem tego wnętrza, bo powiem Wam w ten sposób. Jedynym miękkim materiałem we wnętrzu Arony jest tak naprawdę ten materiał w górnej części deski rozdzielczej, który jest naprawdę bardzo przyjemnie mięciutki i sprawia całkiem pozytywne wrażenie. Natomiast cała reszta jest wykonana z twardych plastików i to raczej z takich plastików mocno wątpliwej jakości. Oczywiście poniżej poziomu kolan ta jakość jest bardzo niska i to czuć, nawet jak włoży się coś w drzwi, w tą kieszeń, to to sprawia negatywne wrażenie, po prostu ta jakość jest dość słaba. Nawet te jasne wstawki, te mleczne wstawki we wnętrzu, które mają nam wnosić tutaj do wnętrza nieco życia, no one też nie są wykonane z plastiku jakiejś wysokiej jakości.
Drugą sprawą jest no, spasowanie tego wszystkiego, ponieważ no niestety to spasowanie pozostawia trochę do życzenia. Zaczynając od uchwytów drzwiowych, które kiedy się je dotyka, no to trzeszczą w dłoni. Tutaj przy otworach wentylacyjnych, na bokach nie jest źle, ale zobaczcie tutaj. To jest po prostu dramat. To jest dramat, jak to skrzypi. I to nie byłby aż tak wielki problem, gdyby to skrzypienie, tak wyraźne skrzypienie było słychać w momencie, kiedy ja się tutaj bawię, dotykam te materiały i się po prostu nad nimi w cudzysłowie znęcam. Natomiast w czasie jazdy różne dźwięki poskrzypywania czasami też słychać. Mało tego, po całej nocy stania, kiedy samochód jest zimny, kiedy ja włączyłem sobie tutaj nawiew ciepłego powietrza, to ten plastik, ten jasny plastik wokół otworów wentylacyjnych w części centralnej po prostu nieprzyjemnie potrzaskiwał. No tak nie powinno być. Dlaczego tak nie powinno być? Za chwilę do tego przejdę. Idąc dalej, oczywiście ja cały czas mówię to, mając w świadomości, że mówimy o samochodzie miejskim, o crossoverze segmentu B, czyli segmentu miejskiego. Samochód jest kiepsko wyciszony przy wyższych prędkościach i to mam wrażenie, że nawet delikatnie jeszcze gorzej wyciszony niż obecna ostatnio u mnie na kanale Honda HR-V, już ta poliftowa. Pokonywanie dłuższej trasy tym samochodem no nie należy do wybitnie przyjemnych doznań. Warto na to zwrócić uwagę. No i oczywiście warto też odnieść się do wyposażenia, ponieważ, tak jak wspomniałem, mamy tutaj do czynienia nie z tą topową wersją wyposażenia, jaką jest Marina, bo topową nadal pozostaje odmiana FR. Dobrze, nagrywamy się. Topową nadal pozostaje odmiana FR. Marina jest półkę niżej, natomiast tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem jeszcze mocno doposażonym też w kilka elementów. To nadal nie jest tak bogato wyposażony egzemplarz Arony, jak to miało miejsce za pierwszym razem. Natomiast tego wyposażenia tutaj zdecydowanie nie brakuje, łącznie z topowymi reflektorami w technologii LED, stopowymi dla Seata czy Arony multimediami, do których nie mam specjalnego zażalenia. Może czasami się zdarzy, że one gdzieś przytną, nie działają do końca płynnie. No i znam multimedia nawet w obrębie tej samej grupy koncernów, które są lepiej pomyślane, są bardziej intuicyjne. Te multimedia Seata mogłyby być nieco bardziej intuicyjne, natomiast nie będę się specjalnie nad nimi znęcał i narzekał. Mają m.in. bezprzewodowy Apple CarPlay w moim przypadku, który działa bez zarzutu. Jest bezprzewodowa ładowarka, która tutaj też działa bez zarzutu. Nie mam o to absolutnie żadnych zażaleń. Jest asystent parkowania nawet, jest kamera cofania, pokażę Wam to. O właśnie, jest kamera cofania. Nawet jeżeli ta jakość kamery mogłaby być nieco wyższa, no to nie narzekajmy, ta kamera jest w porządku. Oczywiście systemy wsparcia i ochrony, bo ten egzemplarz ma też dorzucony pakiet, czy nawet dwa pakiety, z tego co pamiętam, które obejmują te systemy wsparcia i ochrony. Więc to wyposażenie jest naprawdę przyzwoite. Nie ma nadal tak zwanego pakietu zimowego, czyli ani siedzenia, ani kierownica nie są podgrzewane. Nie ma tego lepszego Audio Beats, które miałem za pierwszym razem, ale de facto na wyposażenie nie ma co narzekać. Jest na co narzekać, biorąc pod uwagę, że bierzemy do testu na tak zwaną wokandę do zrecenzowania samochód, który jest wyposażony w naprawdę interesujące i bogate elementy z zakresu wyposażenia. Mówię o multimediach, o reflektorach, o cyfrowych wskaźnikach, które też wymagają dopłaty, o systemach wsparcia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nadal Seat nie przewidział, żeby nawet kierowca miał regulację podparcia odcinka lędźwiowego, bo tego tutaj nie ma. I to jest odczuwalne. Ja standardowo pokonałem trasę ponad 450 km dla siebie, no i ta niemożność wyregulowania fotela pod swoje wymagania, no dała mi się we znaki. Naprawdę żałuję, że tego nie ma, a raczej jestem zły, że tego nie ma, ponieważ inne marki potrafią o takie podstawowe, o takie banalne rzeczy zadbać. I potrafiłbym to sobie jeszcze jakoś uargumentować, jeżeli ta Arona Marina by tyle nie kosztowała. Bo kwestia z ceną polega na tym, że taka Arona w wersji Marina z takim wyposażeniem, jakie mamy tutaj, z silniczkiem, który mamy pod maską, zaraz się przejedziemy i powiem kilka słów o tym silniku, który tutaj mamy, w takiej specyfikacji kosztuje około 142 tysiące złotych. Mówimy o samochodzie miejskim, o crossoverze segmentu B i ja rozumiem, że dzisiaj nie ma już tanich samochodów. Dzisiaj wszystko jest drogie albo droższe niż było wcześniej i mam wrażenie, że tak jest w przypadku z Aroną, ponieważ Arona FR, która była u mnie na kanale mniej więcej, którą testowałem mniej więcej rok temu, kosztowała okolice 140 tysięcy złotych. Dzisiaj, gdybyśmy chcieli wyspecyfikować sobie taką Aronę topową w odmianie FR, no to musielibyśmy wydać ponad 145 tysięcy złotych. Z tego co pamiętam, to jest bliżej 149 tysięcy złotych nawet, z absolutnie topowym wyposażeniem. A zatem mówimy o Aronie w tej półkę niżej wersji wyposażenia za okolice 142 tysięcy złotych, która nie ma regulacji podparcia odcinka lędźwiowego, która jest naprawdę wykonana ze słabych jakościowo materiałów, która jest słabo wyciszona, kiepsko spasowana pod względem tych materiałów. Jakie mamy tutaj argumenty za? No, niezmiennie podoba mi się ten kokpit, bo wszystko jest tutaj podane w prosty, czytelny i jasny sposób. Podoba mi się, że nadal pozostała analogowa obsługa panelu klimatyzacji. Mamy analogowe przyciski, analogowe pokrętła, analogowe przyciski tutaj wokół tej automatycznej skrzyni biegów. Mamy analogowe przyciski i pokrętła na kierownicy. Ta obsługa pozostała analogowa i to wszystko jest podane w prosty sposób. To mi się podoba. Podoba mi się pozycja za kierownicą. To, że możemy ustawić tutaj fotel naprawdę nisko i ten zakres regulacji fotela jest bardzo szeroki. No, są miejsca na jakieś napoje, to jest na plus. Całkiem obszerna jest kieszeń w drzwiach, nawet jeżeli nie wyłożona niczym, nawet żadną gumą, po prostu kiepskiej jakości plastikiem, to ta kieszeń w drzwiach jest całkiem obszerna. To mi się podoba. Natomiast co mamy jeszcze pod maską? Bo warto przejść do tego, oczywiście przejedziemy się. Za pierwszym razem miałem do czynienia z doskonale znanym czterocylindrowym silnikiem benzynowym 1.5 TSI. Powtórzę to chyba już po raz 50. Ten silnik produkuje 150 koni mechanicznych, 250 Nm i jest oczywiście połączony z siedmiobiegowym dwusprzęgłowym automatem DSG. Tak jak zresztą to ma miejsce i tutaj, bo tutaj mam taki sam automat.
No i tamten silnik czyni z Arony samochód no już całkiem żwawy, całkiem dynamiczny, naprawdę nie ma na co narzekać. Tutaj mam do czynienia z drugim wariantem napędowym. Jest to trzycylindrowy silnik 1.0 TSI. W tym mocniejszym wariancie, bo tutaj mam 115 koni mechanicznych. Bazowa Arona, bo taką też możemy mieć, z tym silnikiem, ona ma wówczas 95 koni mechanicznych i jest dostępna z manualną skrzynią biegów. Ja tutaj mam tą wersję nieco bogatszą, mocniejszą, czyli 115 koni. Ten silnik jest połączony z automatyczną skrzynią biegów i co ja mam tutaj do powiedzenia? Po pierwsze, słychać tą trzycylindrową charakterystykę. Tego nie ukryjemy, tego się nie da ukryć. Te trzy cylindry, ten charakterystyczny terkot jest tutaj wyraźnie słyszalny, czy to na postoju, czy w czasie jazdy. Natomiast muszę uczciwie przyznać, że pod względem dynamiki, jeżeli ktoś planuje zainteresować się takim samochodem albo w ogóle planuje samochód, żeby użytkować go głównie po mieście, ewentualnie w obrębie miasta albo podmiejsko, to ten trzycylindrowy silnik 1.0 TSI będzie absolutnie wystarczający. Tutaj czterocylindrowe 1.5 TSI wcale nie jest wymagane, wcale nie trzeba dokładać dodatkowo pieniędzy, żeby się decydować na ten mocniejszy wariant. Jeżeli, tak jak wspomniałem, będziemy użytkować ten samochód po mieście, to taki zestaw będzie absolutnie wystarczający. Skrzynia biegów... A, nie odłączyłem ostrzeżenia o prędkości i nadzoru nad pasem ruchu. Na szczęście robi się to dosyć szybko, można to zrobić z kierownicy, więc za to jest plus, kilkoma kliknięciami. Wracam. Jest to bardzo optymalne rozwiązanie do miasta, ewentualnie podmiejsko. Coś, co mnie zaskoczyło na plus, to skrzynia biegów, która ma całkiem nawet przyzwoitą reakcję na gaz. Nie ma tutaj jakichś specjalnie ślamazarnych reakcji, więc pod tym względem na plus. Jeżeli chodzi o zużycie paliwa z tej trasy, o której wspomniałem, ja większość przejechałem drogami ekspresowymi i autostradami, natomiast jechałem pod wiatr i zużycie paliwa zamknęło mi się po tej trasie wynikiem 6,7. Po mieście, czyli w naturalnym habitacie, jak mi się wydaje, dla takiego samochodu, dla takiego wariantu, Taki wariant potrafi palić między 6,2 a 8 litrów z moich obserwacji. Nie jeżdżę tym samochodem specjalnie długo, natomiast po mieście troszkę pojeździłem, widzę, jak wyglądają te wyniki zużycia paliwa. Warto wspomnieć, że no Arona, jak to Seat, potrafi się całkiem przyzwoicie prowadzić. Przyjemnie się generalnie prowadzi. Układ kierowniczy jest wystarczająco precyzyjny. Co prawda nie mamy tutaj żadnych trybów jazdy w tym egzemplarzu, natomiast nie wydaje mi się, żeby to było w jakikolwiek sposób potrzebne. Tak jak wspomniałem, układ kierowniczy jest wystarczająco precyzyjny. No, trzeba się tylko przyzwyczaić, że pod względem komfortu resorowania zawieszenia, no jest tutaj raczej mocno jędrnie, a nawet sztywno. Więc to po prostu trzeba zaakceptować. Po części myślę, że też mają na to wpływ 18-calowe felgi. Cal mniejsze są, tak jak wspomniałem, 17. Reasumując zatem, muszę Wam powiedzieć, że ten egzemplarz troszeczkę obalił moją teorię dotyczącą ceny jako takiej, że warto dobrze przemyśleć konfigurację tego samochodu, bo wtedy być może korzystniej będzie to wyglądało na rachunku końcowym i korzystniej, łatwiej będzie się na taki samochód zdecydować, żeby nie stać się zakładnikiem cennika w przypadku Arony. Natomiast kiedy sobie to wszystko policzyłem, to Arona Marina wychodzi w okolicach 142 tysięcy złotych i biorąc pod uwagę taką kwotę, no muszę powiedzieć, że ten samochód powinien być zdecydowanie bardziej dopracowany, bardziej dopieszczony, powinien mieć no przede wszystkim więcej elementów z zakresu dopracowania, dopieszczenia, przyłożenia się do tego efektu końcowego. No i nie mogę pozostać obojętny na fakt, że w takich pieniądzach muszę przyznać, że konkurencja być może nie będzie specjalnie tańsza, bo tak jak wspomniałem, dzisiaj już nie ma samochodów tanich. Dzisiaj są tylko samochody drogie albo droższe. Natomiast konkurencja w takich pieniądzach będzie moim zdaniem potrafiła zaoferować więcej, będzie potrafiła zaoferować wyższy poziom dopracowania ogólnego, dopieszczenia ogólnego. Będzie potrafiła, krótko mówiąc, dawać więcej satysfakcji, efektywniej argumentować no ogrom jednak pieniędzy, jakie będziemy musieli wydać na samochód wciąż miejski. Wciąż miejski. Pamiętajmy o tym. Czy Arona jest godna polecenia? Powiem Wam tak, ten samochód Ma swoje argumenty. Na pewno podoba mi się tutaj we wnętrzu. Już pomijam jakość wykończenia i spasowania, ale ogólnie layout całej tej kabiny, to mi się podoba. Stylistyka też dla wielu osób może być argumentem za. Ten samochód, no i przede wszystkim jest tutaj technologia, zaawansowana technologia znana z grupy Volkswagena, którą ja też jestem w gronie osób, które naprawdę cenią. Więc ten samochód ma swoje argumenty za. Natomiast biorąc pod uwagę cenę końcową, to co dostajemy w zamian, poziom wykończenia i dopracowania, no i oczywiście konkurencję. I ile ta konkurencja kosztuje, jak wygląda i co oferuje, no wydaje mi się, że są może nie ciekawsze, ale lepsze propozycje na rynku. Nawet biorąc pod uwagę konkurencyjną Skodę Kamiq, ona też w środku nie jest wykończona znakomitej jakości materiałami, natomiast Kamiq w jakiś sposób fakturą tych materiałów, sposobem ich podania potrafi sprawiać lepsze wrażenie. Może nie do końca pozytywny wydźwięk po tym teście, natomiast no jest jak jest. Ale jeżeli byście się zastanawiali między tą mocniejszą Aroną 150-konną, wiadomo, wolałbym mieć 150-konną Aronę, tylko z drugiej strony po co wydawać znacznie więcej pieniędzy, jeżeli przez większość czasu to 1.0 TSI, przynajmniej w wariancie 115-konnym będzie, czy okaże się wystarczające. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do materiału na blogu umieszczam niezmiennie w opisie tego filmu. Zachęcam Was do subskrybowania, do zostawiania kciuków w górę, komentowania. No i zapraszam Was na kolejne testy kolejnych samochodów. Trzymajcie się, jedźcie bezpiecznie. Hej!